Hej, pokażę Wam, jak zrobić takie urocze naszyjniki w kształcie awokado dla przyjaciółek. Już kiedyś był podobny filmik na moim kanale. Kiedyś, czyli miesiąc temu, tylko że robiłam pizzę, więc dam Wam linka w opisie. Tak więc na razie kontynuujemy jedzenie. Może kiedyś kebab? Nie wiem. Kebaby są fajne. Ale nie przedłużając, zaczynajmy. Będziemy potrzebować wodę, sól i mąkę, czerwoną, ciemnozieloną, jasnozieloną, brązową, białą i czarną farbę akrylową, przeźroczysty lakier do paznokci lub klej do dekupażu, lub też może być klej typu Wikol albo Magic. Aczkolwiek myślę, że przezroczysty lakier jest najlepszą opcją, najbardziej trwałą opcją. Jakieś pędzelki, najlepiej jak najmniejsze i też sonda się przyda. Super glue, drut i cążki. Łączę dwie łyżki soli, jedną łyżkę wody i dwie łyżki mąki. To biorę w ręce i sobie ugniatam, żeby to było takie plastyczne. Robię sobie z mniejszego kawałka yy, właśnie kształt, no awokado. W sumie nie wiem, jak to wytłumaczyć, no po prostu awokado. Chyba każdy wie, jak wygląda. I przekrajam sobie yy, to awokado na dwie części. Po czym jeszcze raz sobie to poprawiam, a później jeszcze pewnie też będę poprawiać. No po prostu musi być perfekto, nie? Popatrzmy przez chwilkę, jak to poprawiam, zanim będzie kolejne cięcie, bo to zajęło naprawdę dużo czasu. A w końcu się zdecydowałam. Jeszcze sobie zrobiłam małą kuleczkę na pestkę. I teraz tą drugą stroną ołówka nieprzeznaczoną do pisania robię sobie wgłębienie, jak w kluskach śląskich trochę to wygląda. Ponieważ tej masy jest trochę za dużo, więc można albo zmniejszyć proporcję, albo coś później jeszcze z niej zrobić. Na przykład serce. No w sumie czemu by nie. I teraz biorę sobie cążki i drut i robię pętelkę, żeby to było zapięcie. Można użyć gotowego zapięcia z jakiegoś starego naszyjnika, ale też można zrobić z drutu. Proste, nie? I na koniec wciskam w tą masę jeszcze przed upieczeniem. To bardzo ważne. Piekę to przez około godzinę w stu dwudziestu stopniach Celsjusza. Jak już mam to utwardzone, to nakładam sobie dwie warstwy, oczywiście czekając między nimi jak wyschną, jasnego, tego zielonego słowa mi zabrakło. Znaczy słowa, no zgubiłam. No tak, ja chyba mózg zgubiłam, a nie słowo.
Teraz na drugą stronę, czyli na jakby skórkę, nakładam sobie ciemny zielony, można go też zastąpić brązowym, ale myślę, że ciemny zielony ładniej wygląda, chociaż tam jak to woli, jakie awokado, nie? I akurat przy tym to już trzeba być tak precyzyjnym. Chodzi o to, że po prostu tutaj te krawędzie muszą być takie bardzo równe. Będę robiła mojemu awokado uroczą mordkę. Jest to opcjonalne, ale myślę, że wygląda to przeuroczo, jak już powiedziałam. Także ja wiem, że tutaj wszystko widać idealnie, ale tak w skrócie, to robię najpierw sondą dwie czarne kropki, mniej więcej tak blisko siebie. I to będą oczy oczywiście, a co mogłoby to być innego? Później cieniutkim, precyzyjnym pędzelkiem robię kształt litery U i to będą usta. Mniejszą sondą robię dwie białe kropki w środku czarnych kropek jako taki błysk w oku. Można zrobić dwie kropki, ale te oczy są takie malutkie, że, że później nic by nie było widać. Jak yy, na moim filmie, ponieważ zasłaniam sobie ręką. Fajnie. Potem mieszam czerwoną farbę i białą i robię dwie kropki jako róż. Teraz biorę sobie super glue i przyklejam do jednej części naszą pestkę. Tak trochę sobie dodałam tego kleju po bokach, żeby to na pewno nie odpadło, ale w sumie chyba nawet jakbym nie dodała, to by nie odpadło, więc... Ale i tak można to zrobić, nie? Można. A kto wam zabroni? Na sam koniec pokrywam całe moje awokado dwiema warstwami lakieru, żeby to na pewno nic się nie zmyło, bo jak wiadomo, no to są farby akrylowe, a one schodzą pod wpływem wody, więc za długo to by ten nasz naszyjnik nie przetrwał. Także to już koniec. Mam nadzieję, że się podobało, że filmik był przydatny i że go wykorzystasz. Także do zobaczenia. Cześć!